Witam, witam. Z tej strony Paweł. Jesteśmy w takim super ekstra miejscu. E, to jest to opuszczone kino Tęcza. E, dzięki uprzejmości tutaj ratusza w Siemianowicach Śląskich dostałem zgodę na nagranie tego obiektu. No i tutaj jestem przy wejściu. To jak widzimy, pewnie w tych gablotach e, były tutaj po prostu plakaty albo filmy. Pamiętacie, jak to kiedyś wyglądało? Mm, co, co wyświetlają? Idziemy dalej. O, zobaczcie, kasa. I tak też chcę powiedzieć, no kino jest tutaj opuszczone, nie wiem, chyba trzynaście lat gdzieś będzie opuszczone, ale widzę, że dosyć jest zniszczone mocno. E, trzynaście lat temu gdzieś tutaj chyba jeszcze coś, tu były jakieś imprezy takie kulturalne e, robione. Filmy już może nawet dłużej nie są wyświetlane. Gabloty. Wyświetla się. Kasa gniazdo. Mhm. Szafka. O. Martwy ptak. Hm. Dobra. O, mamy jeszcze plakat, zobaczcie. Aż poleje się krew. Jeszcze nam tutaj został plakat. Ja nie pamiętam tego filmu, ale to był też chyba jakiś ten... Z którego roku był, to by trzeba sprawdzić później. O, tu mamy, widzicie, jest logo. Te logo jeszcze wisiało na zewnątrz, lecz budynek jest już wyremontowany z zewnątrz. I... No i to logo tutaj wylądowało sobie. Mhm, to są te napisy. Widzicie, jeszcze takie zostały. Obiekt chroniony, Juventus. Tu coś mamy. Tam jeszcze jest cały projektor. Zamknięto, może z drugiej strony się wchodzi. Co my tu mamy napisane? Uwaga! Bilety kinowe zachować do kontroli. Mhm. Kinoteatr. No bo tu też teatr był. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda ciekawie. Ale to jeszcze takie widzimy styl. Faktycznie jeszcze jak to za P R L-u się takie powstawały takie kina czy teatry. Ta mozaika, nie? Tutaj.
Hmm. Zobaczymy, co tu jest. O, to są sale kinowe. Dobra, to potem pójdziemy zobaczyć. Najpierw tutaj zobaczymy jeszcze toalety. To jak pan, który mnie tu wpuszcza, mówił, że jest dużo włamań do tego kina. Widzimy, no, czy to było spowodowane tutaj chyba wandalizmem, bo tutaj jakieś kable są już wyrwane. Dobra, kibelków tak nie będziemy pokazywać, bo to wiadomo, kibelki jak kibelki. Stołki takie stare jeszcze. O, i to jest najlepsze, co może być, sala kinowa. O, ale super. O, mało widzicie. To ja zaraz wyciągnę latarkę. Zobaczcie, jaki klimat, nie? O, tu już trzeba uważać. Nieźle. To już rząd tych, albo się to samo obuliło, no albo już może gdzieś wandale widzieć swoje. Zobaczcie te kotary, jak wyglądają. Stare, dobre kina. O, włącz jeszcze. A, nówka. <laughs> Nówka sztuka. Tam jeszcze do góry można wejść. Czy coś tutaj? A co tam jest za tym? O. Aha. Tu mamy. To są jakieś kolumny. Tu na górze nic nie ma już. Tu można wejść. Nawet jeszcze zobaczyć za te, za te kotary. Mhm. Czyli to tak tu za bardzo nic nie ma. W tym kinie Czeladź tam były te jeszcze takie stare e, linki. Tu też są takie linki. O, są nawet. Aha, żeby to się otwierało. No widzicie, tu jest taki silniczek był. I to powodowało to, że po prostu ta kotara na górze, ona się sama rozsuwała. Ale niezły klimat. <laughs> Zobaczcie, jak to tak wygląda. W całej okazałości. Oczywiście zdjęcia porobię. Zapraszam na mojego Instagrama. Urbex Forgotten by Time. Tam wszystkie te zdjęcia będą w dobrej jakości, że tak idzie powiedzieć. No tak, jak już wcześniej wspomniałem, no pan powiedział, że projektor jest w innym budynku całkiem. Jest pozamykany, tam jeszcze pójdziemy ten projektor zobaczyć. Przejdziemy teraz sobie do góry na te piętro.
Jestem tutaj zamknięty i no nikogo tu nie ma oprócz mnie. Może ja sobie usiądę na takim fotel-, fotelu. A tu pajęczyny są. Jakiś taki czyściejszy. O, zobaczcie. O, i tak się oglądało kiedyś filmy. Super, super sprawa. Ja pamiętam jeszcze, za dziecka chodziłem do takiego kina. Też u nas w mieście było takie kino. Małe miasteczko, bo tam piętnaście tysięcy mieszkańców, ale takie kino żeśmy podobne też mieli. No bez balkonu tam, nie wiem, czy tam był balkon, już tak nie pamiętam, ale balkonu nie było. E, Później u nas e, to kino też do Domu Kultury przenieśli. Wiadomo, to już nie było to, nie? Bo to było faktycznie kino przygotowane mm, typowo do puszczania filmów. No wiadomo, w Domu Kultury to już nie było to, ale drugie takie kino właśnie podobne jak tutaj było w mieście obok i tam też jeździłem długi czas jeszcze <clears throat> do kina, tam Gwiezdne Wojny się oglądałem, czy tam inne takie hiciory, jak to potem te remake'i porobili. No i fajnie było, no. <laughs> Ale tutaj te kino też, o zobaczcie, tutaj kino zostało też zamknięte z tego powodu, że po prostu się nie opłacało, nie? Że podobno e, cena biletów e, by musiała być dużo, dużo, dużo większa. Żeby po prostu się to opłacało. Zobaczcie, cała ta zdzierka została też. Pomiar napięcia, wyłącznik główny. Mm, to mamy to wszystko do, yy, do zasilania. Oj, załącznik baterii do pracy. Przełącznik baterii. Ło. To ja jestem, cześć. <laughs> Jest to, o, też fajny klimacik. Mamy. Takie wszystko, nie? Jak to wszystko wygląda. A jak się czas, czas by się tu zatrzymał w miejscu. Tyle lat. Ma jakieś... E, co my tu mamy? Program dzisiejszy. E, dzisiejszy program. Mhm. Jakiś din codziennie. Jakieś soki. Teraz tam pójdziemy zobaczyć, jak to z góry wygląda. Miejski Ośrodek Kultury. Kinoteatr. Mm, takie chyba biuro tu było. A i tu mamy, o zobaczcie z góry. Nie no, Dom Kultury tu u nas też tak wygląda. Tu widzicie teraz. Też tak u nas tego Dom Kultury. Wszystko już już opada już z góry. Widzimy, wilgoć też robi swoje. Budynek nieogrzewany.
Mega to wygląda, ciekawie. Teraz to trzeba zrobić. No i tam mamy, widzicie, tam na górze jest ten projekt, projektornia jest. Tylko ta projektornia jest właśnie w innym budynku, nie wiem jak to działało. <laughs> Może to, bo to ja wiem, tam się schodzi z drugiej strony do projektorni i to po prostu mm, jakby od góry do góry, bo to jeszcze widzicie jest piętro wyżej, a tu już mamy, jesteśmy w tym budynku, jesteśmy na najwyższym piętrze, a to pewnie z drugiej, z drugiej strony się wchodziło. Dobra. A teraz idziemy na najciekawszego. Projektory zobaczyć, jak wyglądają. Jak wspomniałem wcześniej, to jest w innym budynku całkiem. Tutaj dzięki uprzejmości pana on to otworzył. Będziemy mogli zobaczyć, jak te projektory wyglądają z góry. Ile tu schodów jest? O. I tu się, wow, zobaczcie, ja, ale czad. No tu zobaczymy tę tą sterownię całą najpierw. Ale super. Nieźle. Zobaczcie te gazety jakie stare. dwa tysiące piąty, no, bo to ostatnio, co widziałem jeszcze nawet na YouTubie jest, z dwa tysiące piątego roku impreza tutaj była. To może być tak, że to już było po prostu ostatnio tak, piętnastego marzec dwa tysiące piąty rok. Tomb Raider, zobaczcie. dwa tysiące trzeci. Wow, zobaczcie to. Zobaczcie, o, czad. No, robi wrażenie. Tu się chyba przewijało te, te, te taśmy chyba też na tym, mi się wydaje. Albo ucinało się, bo to jest do ucinania może. Czy to jakaś gilotyna? Nieźle. Zobaczcie te plakaty z tymi filmami. Krzyk trzy, teraz jest ile? E, sześć, nie? sześć, sześć chyba. Szósta część, tak, plakat Adwokat Diabła. Nieźle. Zobaczcie te projektory. Lampa. Zobaczcie, to jest ta lampa w środku jeszcze. Całe sterowanie. To jest głośność. Głośności. Zobaczcie, tu jeszcze mamy film.
Hmm. No, czegoś, coś takiego zobaczyć, wam powiem. W dzisiejszych czasach jeszcze to jest już naprawdę gra. To była super film, to był super film. Jeden z najlepszych. Zobaczcie. Taki projektor. Też lampy, wszystko jest. Ja myślę, że jeszcze chyba dałoby się to może jeszcze uruchomić. Wiadomo, jakiś pasjonat takiego czegoś by to na pewno uruchomił, choć tu już widzimy, dużo jest jakby powyciągane. Może już gdzieś tutaj się złomiarze wkradli i poniszczyli, choć jest to pozamykane dosyć szczelnie wszystko tutaj. No takie, zobaczcie. No ubrania, nie? Mhm. To było chyba na te filmy, to było. To się te filmy wsadzało chyba do tego. Takie, taki schowek to był chyba. Mhm, tak się wydaje. Kalendarz też mamy. Rok dwa tysiące dziewiąty jeszcze, widzicie, jeszcze jest. Ogniem mieczem. A tu mamy taki kącik różny. Tak. To właśnie jeszcze na te filmy. To jak jest nadal. Co to jest za film? Nie, Flat Again. Nie wiem. Też mamy do sterowania chyba tak głośnością. Też jeszcze na, na filmy, opakowania. Dobra. Czas na zdjęcia. Tak, jeszcze raz zapraszam na mój Instagram. Jeszcze te okienka takie, z których widać. To jest otwarte, nie będziemy tam otwierać. No i tam żeśmy byli. Świecimy, czy tam coś takim się da skamerować. Tam coś widać. A, chyba nie bardzo. <laughs> No. Ale świetnie, świetnie to wszystko tu wygląda.
To też robi wrażenie. To też mamy na dole te, <clears throat> mamy te wszystkie filmy, to wszystko. Dobra, i co, na tym już będziemy kończyć, jak widzicie, z tego super ekstra miejsca.
Ale ja się z wami żegnać.
No, napiszcie, co wy sądzicie o tym miejscu, w ogóle o, o tym filmie całym. Napiszcie w komentarzu, czy też do takiego kina kiedyś żeście chodzili jeszcze za czasów tam, powiedzmy, dzieciństwa. No, myślę, że film wam się podobał, jeżeli tak, dajcie lajka. Jak mówiłem wcześniej, napiszcie komentarz, subskrybuj mój kanał, na nim jesteś pierwszy raz. Cześć.